Znalazłam ją, stała pod domem. Powiedziałam, że może przyjść i coś ze mną nagrać.
Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem z gościem specjalnym, moją przyjaciółką Asią.
Cześć.
I dzisiaj nagramy dla Was tag The Great Expectations Tag, czyli filmik, w którym powiemy Wam o naszych postanowieniach na nowy rok i o postanowieniach, które miałyśmy w zeszłym roku. Jeżeli jesteście zainteresowane makijażem, który właśnie mam na sobie, to filmik na kanale już się pojawił, więc link znajdziecie w opisie i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Pytanie pierwsze. Złe urodowe przyzwyczajenia, których będę próbowała się pozbyć w tym roku.
Często jak na przykład wychodzę spod prysznica, bo myję włosy codziennie, to wycieram je ręcznikiem tak dosyć gwałtownie. I wydaje mi się, że to nie jest dobre dla włosów, że one się wtedy zaczynają.
No, niby się powinno tak delikatnie masować.
No właśnie, a ja zawsze robię wszystko szybko i tak dalej, więc to może to. A to jest chyba jedyna rzecz.
Ja myślałam, że zawsze mam takie postanowienie, żeby zmywać makijaż od razu po powrocie ze szkoły, bo czasami wracam wcześniej o tej 15, 16, a siedzę w tym makijażu do samego wieczora i czasami się tam zdrzemnę po południu i potem jest tak, że śpię w tym makijażu, no wiadomo, w nocy nigdy nie śpię w makijażu, ale chciałabym właśnie tak od razu po powrocie z zajęć zmyć ten makijaż i już sobie tak chodzić.
No, żeby skóra odpoczęła nie?
No, właśnie.
Troszeczkę. No spoko, pomysł fajny.
2. Urodowy sekret, który dodam do swojej pielęgnacji w tym roku. Ja chciałabym spróbować zmywać makijaż olejkami, bo cały czas jakimś tam płynem micelarnym, który i tak jest dużo delikatniejszy niż mleczka, ale właśnie chciałabym spróbować zmywać makijaż olejkami.
Jejku. Mhm, też o tym myślałam. I rzeczywiście, no to byłby dobry pomysł.
No.
Chociaż ja bardzo rzadko się maluję, więc dla mnie to nie byłoby jakiś tam codzienny, ale rzeczywiście spoko.
Czyli mój ten urodowy sekret przyjmujesz. <laughs> Ulubiony kosmetyk zeszłego roku.
Ja chyba najbardziej lubię EOSy do balsamy do ust. To chyba jest najlepsze.
Ulubiony kosmetyk.
No jako kosmetyk.
Ja ogólnie przyzwyczaiłam się do stosowania regularnego balsamów, bo ja zawsze balsam miałam pełno tych balsamów i ich w ogóle nie używałam, bo mi się nie chciało.
Ja jestem na tym etapie <laughs> właśnie.
A teraz się przyzwyczaiłam do używania i teraz mam taki z Ziai, który po prostu pachnie jak na zapach pomarańczowy i po odkręceniu po prostu jakby ktoś przy tobie pomarańcze obierał.
Mhm.
Jest tak cudowny zapach. No to taki kosmetyk pielęgnacyjny, a jakiś kosmetyk kolorowy? Bronzer z Kobo, taki matowy, bo do tej pory wszystkie bronzery, które były w drogeriach, albo były z jakimiś drobinkami, z brokatem, albo miały pomarańczowy kolor, a te bronzery z Kobo właśnie są takie fajne, matowe i w chłodnych odcieniach, więc no to był mega fajny kosmetyk właśnie z kolorówki. Cel urodowy na 2015 rok.
Czyli na ten, który teraz jest.
No.
No to ja miałam taki cel, żeby bardziej dbać o siebie, na zasadzie, żeby właśnie jakieś tam balsamy, żeby pielęgnacja, ale też żeby zacząć się malować, bo w sumie dopiero w tym roku zaczęłam jakieś tam kombinacje swoje robić, ale na razie średnio mi się to udawało.
Taki pielęgnacja bardziej, nie?
<laughs> Mam nadzieję, że w 2016 może trochę...
Nie, no na razie. A czy miałam jakiś cel?
No, żeby stworzyć kanał, to w sumie też jest chyba
Tak, no to był na pewno jakiś tam taki cel, no po części też urodowy, ale nie określiłam tego jako cel rok temu, ale chciałam w końcu podkreślać moje brwi tak, żebym była z tego zadowolona i już jestem blisko do tego mojego ideału, ale i tak jeszcze coś tam próbuję, ale no takie, żebym podkreśliła te brwi tak, żeby one obie były równe, ładne i takie...
urodowy. Ideał.
Ja lubię też wyraziste brwi, więc...
Ale żeby były naturalne w miarę też, nie? Z drugiej strony.
No, też nie takie, że ten początek taki kanciaty, nie?
Mhm.
Takie, no, także te brwi, no, mogłyby być.
No tak.
Największa wpadka modowa zeszłego roku.
Pamiętam, że kiedyś na którąś z osiemnastek kupiłam przez internet jakąś sukienkę z cekinami. Taką, ona była biała, tak ala sportowa, z takiego elastycznego materiału, tak jak są podkoszulki. I miała po środku tutaj, gdzieś tak dotąd odcięty taki pas cekinów. Ja to miałam na którejś z osiemnastek.
Mhm.
I ja nie wiem w ogóle, dlaczego ja to kupiłam i dlaczego ja to ubrałam. Nie wyglądało może jakoś tragicznie, ale ja się w tym tak źle czułam. I to jest chyba najważniejsze w tym, żeby się ubierać tak, jak chcemy, a nie żeby jakoś tam wyglądać.
No. No właśnie, nie? Co z tego, że coś tam nawet może być ładne, ale to nie pasuje tobie.
Tak, i to była zdecydowanie wpadka. I z takich modowych wpadek to zdecydowanie kupowanie przeze mnie butów, które są na mnie za małe. <laughs> Bo mam takie tendencje, chociaż teraz już się to trochę zmienia.
Kurczę, a ja? Nie wiem.
No
Nie mam pojęcia. Ciężko. Na pewno coś było, ale tak ciężko mi teraz sobie przypomnieć.
cały rok w sumie jest dość długi.
Jakie przewidujesz trendy w modzie na rok 2015?
Oho, ho, ho, ho.
O, to ja na modzie się nie znam, to bardziej Asia się wypowie.
<laughs> W sumie teraz jest tak, że często powracają jakieś trendy, które były ileś lat temu, kiedy na przykład nasi rodzice byli młodzi.
No.
I musiałabym pewnie porozmawiać z mamą, co było modne kiedyś tam, tak samo jak był na przykład boom na te wszystkie paski.
Te dzwony.
Tak, na dzwony.
Chociaż dzwony niedawno była moda na dzwony, nie?
Teraz podobno wchodzi jakiś tam zamsz i takie bardziej boho rzeczy, więc może wrócimy po prostu do natury. I będą i kolory jakieś tam bardziej stonowane i materiały jakieś takie naturalne, bo przecież teraz wszyscy ludzie mówią o tym, żeby tam skóra, jak skóra już to ekologiczna i tak dalej, więc może bardziej w tym kierunku.
No, możliwe. Rzecz, która musi znaleźć się w twojej szafie w tym roku.
O, ja szukam od dawna jakiejś świetnej, wygodnej i takiej ładnej, ale nie za bardzo eleganckiej czerwonej sukienki. I mam dwie, które niby są okej, ale są no, nie za dobre jakościowo po prostu. I chciałabym znaleźć taką, która mi się będzie podobać, która będzie wygodna, która będzie dopasowana, ale nie opięta i która po prostu będzie jakościowo też fajna.
Jezu, a ja nie wiem. Rok temu bym powiedziała, że kurtka jeansowa, taka katana. I w tym roku kupiłam. Widziałam u dziewczyn na YouTubie we vlogmasach te takie jakby kombinezony z suwakiem, takie piżamy trochę, takie szlafroki, coś w tym stylu.
Mhm.
I no fajne to jest, mogłabym coś takiego mieć. Tak myślę, że...
No, średnio chyba jest, znaczy jest wygodne, żeby sobie w tym chodzić, ale nie jest tak, nie jest praktyczne do końca.
Ale takie niepraktyczne trochę, no.
Chociaż ten suwak zawsze lepszy niż jakiś, no.
Ale jest takie ładne. <laughs> No, dobra, Kolejne pytanie. Najszczęśliwszy moment i osiągnięcie zeszłego roku. Mi się podobało to, że mogłam w końcu pojechać na wakacje tylko z chłopakiem i spędziliśmy tydzień w górach i było naprawdę super. Gdzie ostatnio na wakacjach byłam 3 lata temu, przed studiami?
Na kampusie byłaś, tak?
Czy 2 lata temu? No, 2-3 lata temu. A teraz pojechaliśmy sobie sami i porządnie wypoczęliśmy.
To dla mnie też w sumie najlepszy był wyjazd z chłopakiem na wakacje. Tak mi się wydaje.
No. To najszczęśliwszy moment, a osiągnięcie? Ja to, że w końcu zaczęłam nagrywać na YouTube. <laughs> Co tam, że w grudniu, ale zaczęłam.
Teraz w ostatniej sesji w sumie, którą miałam, wyszłam na czysto. Także to było osiągnięcie. <laughs>
No. Ja? Nie, no ja w tej letniej to nie, to miałam jedną poprawkę. Także no. Ale w zimowej rok temu nie miałam żadnych poprawek, więc to było też w tym roku.
No właśnie.
Największe wyzwanie zeszłego roku. No to właśnie ta moja poprawka z anatomii. Jezu! Straszne to było. Całe wakacje o tym myślałam.
Wyzwanie tego roku.
No.
Czyli dla mnie to jest pisanie pracy inżynierskiej. <laughs> Jestem na razie tak, no trochę więcej niż w połowie, ale no muszę się trochę sprężyć. Ale i tak już dużo zrobiłam, jak na siebie.
<laughs> Główne postanowienia na rok 2016.
To w sumie u mnie jest co roku w miarę to samo. Palenia rzucać nie muszę, bo nie palę, ale jest to zdrowszy tryb życia. W sensie jeśli chodzi o jedzenie, zdrowe jedzenie i właśnie ćwiczenia.
No, ja też. I ćwiczenia.
I w sumie w tym roku nawet mi to w miarę wyszło, bo przez wakacje, przez miesiąc, dzień w dzień, nie, chyba 6 razy w tygodniu ćwiczyłam z Ewką. <laughs> A później jak poszłam na studia, to od listopada, czyli w sumie półtorej <laughs> miesiąca, ale ćwiczyłam 3 razy w tygodniu, bo chodziłam właśnie gdzieś tam na jakiś ABF i takie rzeczy. Także dla mnie to.
A to są główne postanowienia na następny rok. <laughs>
No tak, i w następnym roku mam zamiar to kontynuować, bo tak jak w tym roku było mi trochę trudno, żeby się za to zabrać, no bo zawsze trzeba tam dojść, trzeba wrócić i nie zawsze się chce. No ale w sumie nigdy się nie żałuję tego, że było się na jakimś tam treningu, więc...
No tak. Tak jak kiedyś Szusz mówiła, że nie chce ci się, ale jak już się zmusisz i poćwiczysz, to jesteś mega z siebie zadowolona, że ci się udało.
Tak, tak. I nigdy tego nie żałujesz.
No. Ja właśnie muszę się w końcu zmobilizować do tego ćwiczenia i na razie chociaż ten raz w tygodniu, potem 2 razy, 3 razy i się pomału w to wszystko jakoś wdrążyć, bo takie od razu, że masz ćwiczyć 3-4 razy w tygodniu, to w ogóle ci się nie chce.
Żeby zacząć. Mhm. Trudno jest. Mhm.
Więc tak pomału. No na pewno chciałabym regularnie nagrywać na YouTube i tutaj działać w tej kwestii, chociaż teraz w styczniu pewnie będzie ciężko, bo sesja i tak dalej. Coś jeszcze?
No jeszcze chciałabym się obronić, to na pewno. I to w miarę w terminie, żeby móc pójść na studia drugiego stopnia.
A ja chciałabym w ogóle też zrezygnować ze słodyczy.
W ogóle?
No.
Nie, ja w ogóle nie,
Znaczy w ogóle jakieś tam ciasta, jak mama zrobi czy coś, to bym jadła i mam ochotę, nie wiem, raz na jakiś czas zjeść sobie kawałek czekolady, ale też nie, że ja codziennie coś tam jem.
ale żeby nie kupować jakichś tam ciastek, nie?
Chociaż ze słodyczami też jest okej. I może w drugiej połowie roku trochę ograniczyć jakieś tam chipsy, paluszki, bo ze słonymi to jest masakra.
Te słone. Mhm.
Słodkie mogłabym odstawić, ale słone to...
<laughs> Ja mam odwrotnie.
No. I ostatnie pytanie. Motto życiowe na ten rok.
Na ten rok, który jest?
No, tak. Nie no, ten co będzie, 2016.
Aha.
Ja ostatnio właśnie taką fajną rzecz widziałam, że marzenia się nie spełniają, marzenie się spełnia.
Się spełnia. Mhm. Nawet w życzeniach chyba świątecznych napisałeś.
To jest... No tak. I właśnie, no strasznie mi się to spodobało, bo rzeczywiście, no co, marzenia same się nie spełnią, trzeba coś zrobić, żeby te marzenia zrealizować. No chyba, że wygrasz w totka i będziesz mogła sobie tak kupić coś.
No tak.
Ale no, to jest takie właśnie fajne, że jeżeli coś chcemy, to sami musimy do tego dążyć, a jeżeli będziemy do tego dążyć, to to się na pewno spełni.
Mhm. Ja myślę, żeby nie wymagać od siebie za dużo, ale z drugiej strony, żeby...
Ale mieć jakieś tam takie...
Tak, żeby mieć jakieś cele, które są troszeczkę tak jakby wydaje nam się, że ponad nasze siły, ale to nie są jakieś tam bardzo wyskalowane rzeczy, w sensie, że no nie wiem, mi się na przykład wydaje, że nie zdążę czegoś zrobić i tak dalej, ale powinnam chociaż się postarać, żeby to zrobić.
No właśnie.
I żeby po prostu się nie poddawać też i żeby nie zakładać, że czegoś się z góry po prostu nie potrafi, mimo tego, że nigdy tego nie robiliśmy, tak? Warto spróbować czasem.
No. To było takie piękne zakończenie filmiku. <laughs> Nasze motta dla nas, dla Was.
Tak.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał i spędziliście z nami miło te kilkanaście minut, nie wiem ile to trwało.
No pewnie jakoś tak.
Jesteśmy ciekawe, jakie są Wasze cele i postanowienia na następny rok. I jeżeli macie ochotę, podzielcie się nimi w komentarzach.
Mam nadzieję, że wszystkie te cele się spełnią.
No i widzimy się w następnym filmiku. Hej!
Cześć!